Dzień dobry, Ewa Tułacz, zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu. A w tym wydaniu blisko 33 miliony złotych i ponad 1600 inwestycji w ramach programów ochrony powietrza i klimatu oraz wsparcia dla sołectw i działkowców. Nowe linie kolejowe do Kozienic i nad Zalew Zegrzyński z dofinansowaniem samorządu Mazowsza w ramach programu Kolej Plus. Wymyśle Polskie w gminie Słubice zyska zabezpieczenie przed powodziami. Mazowsze dba o środowisko. Ponad 33 miliony złotych samorząd województwa przeznaczy w tym roku na ochronę powietrza i klimatu, wsparcie dla sołectw oraz działkowców. To w sumie ponad 1600 inwestycji.
Mazowsze dba o środowisko. Ponad 33 miliony złotych samorząd województwa przeznaczy w tym roku na ochronę powietrza i klimatu, wsparcie dla sołectw oraz działkowców. To w sumie ponad 1600 inwestycji.
Są realizowane te projekty, które są wskazywane przez lokalną społeczność.
Ponad 11 milionów złotych i blisko 1200 projektów. Wyremontowane zostaną świetlice i strażnice OSP, powstaną place zabaw, nowe boiska, siłownie plenerowe czy oświetlenie uliczne. A wszystko w ramach autorskiego programu samorządu województwa Mazowsze dla sołectw.
Gmina Głowaczów jest rozległą gminą i były miejscowości, w których oświetlenie było zamontowane co drugi słup albo co jakiś słup. Dlatego też eliminujemy tego typu rozwiązania.
Umowy, które właśnie podpisaliśmy, dotyczą m.in. pozyskania środków na modernizację i doposażenie dwóch świetlic wiejskich oraz w dwóch wypadkach będziemy montować nowoczesne oświetlenie solarne.
Samorząd Mazowsza realizuje kilkanaście projektów wsparcia. Część z nich wpisuje się w jeden z generalnych kierunków Unii Europejskiej, którym jest Zielona Europa.
Przyglądamy się temu i gros z nich dotyczy właśnie różnego rodzaju działań, które ograniczają zużycie energii.
Mazowsze stawia również na czyste powietrze. Do tego programu samorządowcy zgłosili blisko 200 projektów. Dotyczą one m.in. zakupu stacji ładowania pojazdów elektrycznych, urządzeń do pomiaru jakości powietrza oraz oczyszczaczy powietrza czy czyszczenia dróg na mokro.
Około 12 tysięcy będzie opiewać kwota na badania laboratoryjne dotyczące próbek z kotłów, ponieważ przeprowadzamy systematycznie kontrolę i te próbki nie są tanie.
Popieram jak najbardziej, żeby dbać o środowisko zanieczyszczenia i nie palić węglem, ani jakimiś tam meblami lakierowanymi.
Dobrze, że kontrolują, że jest, no.
Uważam, że dobre, żeby nie truć.
W ramach programu Mazowsze dla Klimatu zrealizowane zostaną projekty ekologiczne, takie jak utworzenie miejskiej zielonej przestrzeni, lampy solarne, nowe nasadzenia czy retencjonowanie wody. Wsparcie samorządu Mazowsza uzyska również blisko 100 ogródków działkowych.
Rzecz mała, ale jakże potrzebna, bo to kosiarko, traktor, traktorek, kosiarka. Myślę, że dla działkowców bardzo przydatna rzecz.
W tym roku finansowe wsparcie obejmie 179 inwestycji w ramach Mazowsza dla Czystego Powietrza. W sołectwach zrealizowanych zostanie ponad 1100 projektów. Mazowsze dla Klimatu to 157 zadań, a 101 ogródków działkowych w województwie zmieni swoje oblicze. W sumie to ponad 33 miliony złotych w ramach tylko czterech z kilkunastu programów wsparcia samorządu Mazowsza.
Głosami radnych samorządu województwa mazowieckiego Kozienice i Serock dostaną dofinansowanie w wysokości blisko 70 milionów złotych do budowy linii kolejowych w ramach rządowego programu uzupełnienia lokalnej i regionalnej infrastruktury kolejowej Kolej Plus.
Kolej to ekologiczny, szybki i przede wszystkim bezpieczny środek transportu. Dlatego nowe połączenia są cały czas potrzebne. W ramach rządowego projektu zostaną dofinansowane dwie duże kolejowe inwestycje. Pierwsza z nich to budowa linii kolejowej na odcinku Zegrze-Przasnysz.
To niezwykle ważna inwestycja rozwijająca szprychy kolejowe dla mieszkańców północnego Mazowsza. To olbrzymia szansa na rozwój gospodarczy wszystkich gmin w przebiegu tej linii szprych.
Druga z inwestycji to dofinansowanie budowy 24-kilometrowego połączenia kolejowego od Kozienic do Dobieszyna.
Wiemy, że finansowe możliwości gmin są dosyć ograniczone w obecnym czasie, dlatego jest taka deklaracja, aby zaangażować się finansowo we wkład prawie ponad 90% tego wkładu, który ma ponieść, musiałyby ponieść samorządy, w tym przypadku gmina Głowaczów i gmina Kozienice.
Dzięki rozbudowie kolei mieszkańcy będą mieli możliwość szybszego i bezpieczniejszego podróżowania między innymi do Warszawy. Dla mieszkańców to bardzo dobra informacja.
Połączenia koleją są, no inaczej się jedzie po prostu, jest łatwiej się dostać. No i dla Kozienic było to wielkim plusem.
Autem w korku, tyle kilometrów, w pociągu wygoda, no bardzo duży plus.
Całkowite dofinansowanie kolejowych inwestycji z budżetu Mazowsza wyniesie blisko 70 milionów złotych. Za projekt odpowiada PKP Polskie Linie Kolejowe.
W wyniku zeszłorocznych nawalnych deszczy uszkodzony został rów melioracyjny w Wymyślu Polskim w gminie Słubice. 500 000 złotych z budżetu Mazowsza pomoże zlikwidować zniszczenia spowodowane żywiołem.
Rów znajduje się w sąsiedztwie Ronda Nadwiślańskiego na terenie prywatnym i jest w utrzymaniu spółki wodnej. W ubiegłym roku w wyniku nawałnic, jakie przeszły nad gminą, doszło do jego uszkodzenia.
Podmycie tego rowu spowodowało zalewisko wodne na skrzyżowaniu dróg wojewódzkiej i powiatowej.
Po każdym intensywnym opadzie deszczu te drogi były nieprzejezdne, powstawało zalewisko wodne, stwarzało to zagrożenie dla uczestników ruchu w obrębie tego skrzyżowania, jak i również zostały podtopione częściowo gospodarstwa okoliczne.
Tereny, na których znajduje się rów, nie należą do gminy, dlatego włodarze zwrócili się z prośbą o pomoc do samorządu województwa mazowieckiego, otrzymując rok temu 20 tysięcy złotych wsparcia na opracowanie projektu prac naprawczych, a w tym roku 500 000 złotych na usunięcie zniszczeń.
Jest to bardzo ważna inwestycja, bo ona poprawi bezpieczeństwo mieszkańców i użytkowników tych dwóch dróg.
Wykonane zostaną 3 przegrody, a cały rów zostanie dodatkowo wzmocniony. Ma to zapobiec kolejnym podtopieniom gospodarstw i dróg.
Jadąc niewiele ponad godzinę na północny wschód od Warszawy, możemy przenieść się do tajemniczych terenów Puszczy Kurpiowskiej, zwanych Kurpiami Zielonymi, położonej w dorzeczu środkowej Narwi. To miejsce przyciąga ciszą, spokojem i bogactwem natury. Podczas mazopodróży warto zatrzymać się tu na dłużej.
Kochani, najpiękniej, najbardziej bezpiecznie jest tutaj, na Mazowszu. To piękna kultura, to piękna przyroda, to piękne miejsca, które od wielu, wielu lat samorząd Mazowsza wspiera.
Tropem historii i tradycji trafimy do Kadzidła, gdzie znajduje się skansen Zagroda Kurpiowska, będący składową Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce.
Można tutaj zobaczyć, jak żyli kurpie. Jest obejście gospodarskie, jest dom mieszkalny, spichlerz, stodoła, obora, kuźnia, olejarnia. No i miejsce, w którym w tej chwili jesteśmy, jest sala, gdzie prowadzimy warsztaty kurpiowskie.
Na Kurpiach prawie jak nad morzem. To miejsce znane z występowania bursztynu. Można tu również nawdychać się jodu. Wystarczy odwiedzić nowoczesną i jedną z największych w kraju tężnię znajdującą się w Rzekuniu, a stamtąd już rzut beretem do Ostrołęki, gdzie znajduje się Muzeum Kultury Kurpiowskiej i należące do niego wyjątkowe mauzoleum.
Warto odwiedzić jedyne w Polsce mauzoleum poświęcone bohaterom poległym w bitwie pod Ostrołęką 26 maja 1831 roku. Jest to wyjątkowy obiekt architektoniczny.
Fani zabaw i imprez z elementami folkloru mogą wziąć udział w jedynych takich w kraju wydarzeniach jak Wesele Kurpiowskie, Miodobranie czy Kurpiowska Niedziela Palmowa.
Niedziela Palmowa za nami, ona odbywa się co roku w Łysych, oczywiście w Niedzielę Palmową. Podczas tej imprezy można poznać tradycje, kurpiowskie tradycje związane z obrzędami wielkanocnymi, Niedzielą Palmową.
Natomiast przed nami jest Wesele Kurpiowskie, które co roku odbywa się w Kadzidle w trzecią niedzielę czerwca. W ostatnią niedzielę sierpnia odbywa się w Myszyńcu miodobranie kurpiowskie.
Folklor na Kurpiach jest wciąż żywy i pielęgnowany. Potrawy smakują tu nieziemsko, a spokój, bliski kontakt z naturą czy liczne ścieżki rowerowe pozwolą wypocząć nawet najbardziej zmęczonym turystom.
W ubiegłym tygodniu Rewia Dziecięca Sylaba wystawiła premierowy spektakl Akwarela o charakterze edukacyjnym, pełnym artystycznego przekazu z zastosowaniem różnorodnych technik. Widowisko można było obejrzeć na deskach Wyszkowskiego Ośrodka Kultury Hutnik.
To właśnie woda była tematem przewodnim spektaklu Akwarela. W ramach projektu o naturze i roli wody w kulturze Mazowsza Rewia Dziecięca Sylaba przedstawiła etiudę odzwierciedlającą bogactwo i różnorodność form ekspresji takich jak taniec, muzyka czy sztuki wizualne.
Akwarela jest wydarzeniem dofinansowanym ze środków z budżetu samorządu województwa mazowieckiego. Mamy też ten zaszczyt, że nasze wydarzenie zostało objęte honorowym patronatem marszałka województwa mazowieckiego i w ramach tego projektu przygotowaliśmy właśnie 3 spektakle o naturze i roli wody w kulturze Mazowsza.
W spektaklu wzięło udział 30 tancerek w wieku od 11 do 22 lat. Jak mówią same zainteresowane, było to dla nich radosne i wzruszające doświadczenie.
Wchodzimy już na tą scenę i widzimy tych wszystkich ludzi siedzących i jak patrzą na nas, to jest po prostu takie uczucie, które ciężko jest naprawdę opisać.
Wzruszenie ogromne, radość, że mogłyśmy wystąpić w końcu na żywo.
Cały pokaz był bardzo wzruszający i różnił się nieco, nawet bardzo, od tych pozostałych, jakie przedstawiałyśmy. Tutaj wydaje mi się, że człowiek mógł poczuć jakąś taką refleksję, patrząc na to, może nawet się wzruszyć trochę.
Widzowie po raz pierwszy mieli okazję zobaczyć tancerki w nowej odsłonie, łączącej teatr, akrobatykę i gimnastykę artystyczną. Rewia działa w Wyszkowie od 38 lat i ma na koncie liczne osiągnięcia na arenie krajowej i międzynarodowej. Wydarzenie dofinansowane zostało ze środków województwa mazowieckiego.
To wspaniale, że są takie miejsca, gdzie można rozwijać swoje pasje. Zespół z Wyszkowa zagrał ponad 3,5 tysiąca koncertów w Polsce i za granicą, a swój talent szlifuje w nim około 180 dzieci w wieku od 4 do 18 lat. To wszystkie wiadomości na dziś. Do zobaczenia za tydzień.